Jak to Uber mnie oszukał na zamówieniu.
Czy pan nas nagrywa? Tak. Uśmiechnę. Uśmiechnę do kamery.
Coś mi stuka w tym samochodzie, nie podoba mi się to. Popędziłeś, gościu, popędziłeś. No i mamy wyrok, auto niezdolne do jazdy. Dzień dobry, kadziki, wariaciki. Zaczynamy nowy tydzień z nowym wyzwaniem. Chcę sprawdzić, jak wygląda tempo robienia questa w inny dzień niż piątek. Jesteśmy po feriach i dzisiaj wam powiem jeszcze w międzyczasie, jak to Uber mnie oszukał na zamówieniu pierwszym walentynkowym dzień. A że mieszkamy rzut beretem od McDonalda, od dworca, no to idziemy sobie z buta odebrać zamówienie i potem króciaczek. Według Ubera mamy przejechać 2,4 km łącznie, nie licząc tego, że zrobię sobie spacerek jakieś 400 metrów w obie strony do McDonalda po zamówienie. Dzień dobry! 05!
05. Czekamy, 05.
Dobra.
Czy pan nas nagrywa? Tak. Uśmiechnę. Uśmiechnę do kamery.
Dzięki. Do widzenia. No nagrywa się, tylko was zamazuje no YouTube. <laughs> Bez kitu tutaj 4 minuty. Ciekawe, czy się bardzo by zdziwili, <laughs> jakbym po nas tam z buta. Generalnie jestem bardzo ciekawy, jak według Ubera miałoby się to zrobić w 15 minut. No powiedzmy, ten czas tutaj idę dłużej pieszo niż szedł od parkingu przy McDonaldzie na dworcu. Będę na ten czas na to, żeby jechać samochodem od razu do klienta. Jak do Ubera całe to nie powinno zająć 15 minut. No powiedzmy, że ja przez to, że dopiero wychodziłem z domu, pierwsze zamówienie, no to powiedzmy, że powinno mi to zająć około 20 minut, 5 minut marnuję na ogarnięcie się do wyjścia na dwór i do nagrywania. Ulala, trochę nam tutaj przymarzło. Very bad. Jeszcze szybkie skrobanko. Samochód? Byśmy go odpalili. No ale zamówienie jest w autku. Nie powinno być mu źle.
Dobra, jedziemy z zamówieniem. Jest na minusie, ale na plusie. Raczej jak zaraz się powinno rozpuścić. Włączę grzanie tyłka i kierownicy. No i dzięki temu manewrowi, że nie jechałem autem do McDonalda, no to zaoszczędziliśmy. Bo Uber wyliczył 2,5, my przejedziemy około 2 km, 5 metrów na paliwie. Zawsze coś. Ale czemu tu jest aż taki koreczek do lewo skrętu? Tylko tutaj trzeba gdzieś stanąć. A to jest problem, jak widać, bo wszystko tu jest zajęte. Więc o, tyle wyszło z mojego sprytu. Trzeba i tak nadrabiać kilometrów, żeby tam gdzieś wjechać te uliczki. Masakra. I to za 8 zł. Aha, bo tu jest zakaz skrętu w prawo. I jak tam ci ludzie wjeżdżają? To jest pytanie. Dobra. No tak to wygląda. Trzeba było tutaj zastanąć. Albo najlepiej było iść w ogóle z buta. To zamówienie byłoby szybciej. <laughs> Albo dowiedzieć się, jak autem wjeżdżać w te uliczki od tamtej strony, co jest, to jest zakaz wjazdu. Niestety, te przyzwyczajenia z... No, to musiałbym tak turbo tutaj, o, tu się wbić, przy tym, tu stanąć na awaryjnych. Tak trzeba będzie robić. Gdzie do pana? To jedno, drugie i trzecie. I wszystko. Smacznego, miłego dnia, do widzenia. Dzięki. Uwaga, uwaga. Przez wszystkie przygody z samochodem, z miejscem parkingowym i tak dalej, i tak dalej. Zamówienie za 8 zł z haczykiem. Według Ubera myślę, że 15 minut.
Robiliśmy je 27 i zrobiliśmy według Ubera 4,38 km. No chyba troszkę mniej autem. Spadamy stamtąd w jakąś inną miejscówę. Masakra. A jeszcze tylko 6 zamówień, gdzie czekaliśmy w ogóle. Czekałem na pierwsze zamówienie. Dostałem po 20 minutach, ale była stawka poniżej 2 ziko za kilometr. Mówię, nie no panie. I też jestem na obrzeża miasta. Mówię, nie. Na pierwsze zamówienie takich rzeczy nie będę brał. No i dostałem to. I też są przygody i w sumie dużo lepiej nie wyjdzie, bo trzeba stąd uciekać. Ciekawe zamówienie mamy z McDonalda Ustronie na Grzanowskiego Śląska Radom. Okej, no jedziemy tam, no. Bierzemy to. Kolejny kruciak. 17 minut ma nam to zająć według Ubera. Coś mi stuka w tym samochodzie, nie podoba mi się to.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Dzień dobry. EA, Uber. Okej, dobra. Do widzenia. Przejeżdżam samochodem 200 metrów. Bardziej ścinajcie, bardziej. Dzień dobry. Mam zamówienie dla pani. Proszę bardzo. Smacznego. Do widzenia, miłego dnia. No i gorzej coś mi czuję, jakby coś stukało w samochodzie. I idę to ogarnąć teraz. Stujemy, mamy zamówienie, jedziemy. Waliłem rzeczy z płyty ze schowka. Jakby tutaj coś waliło, to jest niedobrze. No teraz już nie ma co chyba stukać za bardzo. Wywalę wszystko z tego schowka, żeby wyeliminować to, że po prostu to mój schowek strzela. <clears throat> Dalej coś wali.
Skręć w lewo.
Niestety dalej coś wali.
Następnie skręć w prawo.
Coś czuję, że to będzie tyle. Zaznaczyłem, że nie przyjmuję kolejnych zamówień. Dzień dobry, D9.
Tak.
Proszę. Proszę o potwierdzenie. Dziękuję bardzo.
Pewnie. Dzięki. No także trzeba będzie jechać na stację diagnostyczną, bo kurde, coś tam wali, jakby coś się urwało w tym zawieszeniu w prawym kole. No i popędziłeś, gościu, popędziłeś. Dzień dobry, kurier Uber z tej strony, mam dla pana jedzonko, wjechałem w bramę i gdzie dalej kierować się?
Dobra, to jest taka Askar firma, na duże logo na ścianie i szare duże drzwi wjazdowe na halę już otwieram.
Mhm, widzę. Dobra, jadę.
No.
Dzień dobry. Tam będzie kod PIN potrzebny do odbioru.
10 jedno zamówionko pan ma dla mnie, czy dwa?
Jedno.
Jedno, bo tak dwa naraz słyszałem, myślałem, że może dwa przyjadą, ale dobra.
<laughs> No dostałem jedno z dworca, nie? Tutaj ciepłe.
Są te promocje, to nie 40.
Tak. Pewnie zaraz przyjdzie drugi.
Dobra, dzięki bardzo.
<laughs> Smacznego. No i dobra, jedziemy naprawić samochód. No i mamy wyrok, auto niezdolne do jazdy. Chłopaki się tam gadali, że tak zardzewiałego elementu to dawno nie widzieli, tylko u kogoś tam. Idziemy szukać serwisu, który nam to wymieni w miarę prędko. Tyle naszego challenge'u w tym tygodniu. Miałem wam opowiedzieć, jak zostałem oszukany przez Ubera walentynki i w sumie jest update tej sytuacji, że zostałem oszukany nie do końca, bo wywalczyłem co swoje. Jak dobrze wiesz, w piątek było zamówienie, gdzie pani podała zły adres i dodatkowy nowy adres był oddalony od mojego miejsca z tego starego adresu błędnego o około 4 km. Podczas rozmowy z botem Ubera zostałem zapewniony, że dostanę podwyżkę, kwota będzie zmieniona, a ja mam bez obaw dostarczyć zamówienie do klientki. Tak zrobiłem. Napisałem do Ubera w kwestii tego, no że halo, no zrobiłem jak chcieliście, gdzie jest to podwyższenie kasy za ten przejazd. Oni zaczęli do mnie gadać jakieś Ahmedy i inne osoby z Dalekiego Wschodu prawdopodobnie. No, że za to zamówienie została opłata naliczona prawidłowo i żeby pamiętał, że zawsze kwota, jaką się zarobi, jest podana przed akceptacją, a ten czas jest przybliżony i wiadomo, że ja mogę jechać jak chcę z tym zamówieniem i odległość może się różnić. Od 3 dni nie było z nim kontaktu, dzisiaj w końcu chyba z Polakiem rozmawiałem i on powiedział: ej, no faktycznie, przepraszamy za niedogodności, doliczymy ci 9,60. Więc straciłem na to 4 dni, jakieś 30-45 minut pisania z osobami, które nie kumają po polsku kompletnie i nie czytali screenshotów i tylko wysyłali gotowe formułki, ale udało się. Odzyskałem co swoje, także pamiętajcie, walczcie o swoje, ale czy to jest warte świeczki? Jak jest taka odległość daleka, to warto. Jak jest mniej niż kilometr do dojazdu, to macie opcję dwie. Albo to zamówienie anulować, albo dostarczyć i odbić sobie innym razem. Tyle z tego szalonego dnia poniedziałkowego i widzimy się w podsumowaniu z Excela. Podsumowując pechowy poniedziałek, w 2 godziny 12 minut 3 przejazdy. Przejechane prawie 12,5 km i zarobione niespełna 30 zł. Na paliwo wraz z dojazdami do mechanika wyszło 8 zł i 70 groszy. Dochód na godzinę zawrotne 13,40. Średni zarobek na kilometr 2,36, a średnia długość zamówienia 4,16. Procent czasu delivery niecałe 46%.